Kolejny niebezpieczny okres w naszym regionie. Te wichury, które przechodzą przez nasz rejon, dały się we znaki mieszkańcom. Strażacy w tych ostatnich wichurach interweniowali już ponad 130 razy, a więc bardzo duża ilość zdarzeń. Zarówno i druhowie, jak i strażacy tutaj Państwowej Straży Pożarnej ramię w ramię działają, usuwają skutki tych zdarzeń. Najwięcej oblężenie ma nas drabina, a więc ona najwięcej jeździ do tych zdarzeń. Wiadomo, że pracę na wysokości z tego sprzętu najwygodniej dokonywać. Tak jak powiedziałem, bardzo dużo zdarzeń. Porównując tą wichurę ostatnią do tej wcześniejszej, zdecydowanie więcej zgłoszeń mamy dotyczących uszkodzeń dachów, a więc opierzenia, spadające dachówki. Tam właśnie dość dużo interwencji było właśnie związanych z tymi działaniami. Prognozy pogody mówią o kolejnych dniach z dużymi wiatrami, a więc strażacy ten dzisiejszy spokojniejszy względnie dzień wykorzystają na sprawdzenie sprzętu, doostrzenia łańcuchy. Wiadomo, że to wszystki sprzęt się zużywa, więc trzeba bieżącą konserwację wykonać, żeby znowu działać, żeby znowu być skutecznym, żeby znowu pomagać mieszkańcom. Prognozy mówią, że od poniedziałku ma znowu zacząć wiać, a więc przygotowujemy się do tego okresu, do tych działań, które nas czekają w najbliższym czasie.